Siemano, z tej strony Shadow, witam was w kolejnym odcinku z kariery Patrickiem Vieirą. Rozpoczynamy sobie sezon drugi, w poprzednim udało nam się tutaj wywalczyć awans, także jesteśmy w pierwszej lidze francuskiej. No i zacznijmy sobie od przeglądu naszych tegosezonowych zadań, jakie nam tutaj postawił zarząd. Ściągnąć jednego obrońcę do szkółki, dwóch piłkarzy poniżej dwudziestu lat po i potencjał większy niż średnia ocen ogólnych piłkarzy i wprowadzić jednego juniora do drużyny seniorskiej w ciągu dwóch sezonów i dać mu szansę gry w pięciu meczach. Dalej zwiększyć poziom doświadczenia cały czas mamy, ale no to, to jest nie do zrobienia, bo tutaj byśmy musieli zwiększyć to o praktycznie pięć lat, a mamy jeszcze całkiem sporo juniorów tutaj do ściągnięcia do zespołu, także tego nie zrobimy na pewno. Sukces międzynarodowy no nie mamy, bo nie gramy w europejskich pucharach. No i jeśli chodzi o ligę, no to mamy uniknąć spadku, jedną ósmą pucharu i w ciągu dwóch sezonów mieć środek tabeli. A tutaj finanse. Ten krótkoterminowy nam się nie zmienił, a długoterminowy cały czas mamy tutaj zwiększyć wartość klubu o sto procent, czego no już jesteśmy bardzo, bardzo blisko. Jeśli chodzi o nasz budżet transferowy, no to tutaj po przedłużaniu kontraktów zawodników, których tutaj chciałem przedłużyć, no to zostaje nam osiem milionów w budżecie. A ponadto wystawiłem też paru piłkarzy tutaj na listę transferową, jak możecie sobie zobaczyć, no trochę tego jest, jest też lista wypożyczeń, którą cały czas tutaj będziemy chcieli y, uzupełniać o nowych juniorów. Sporo zawodników też tutaj dodałem na moją y, listę życzeń, bo przejrzałem sobie po prostu poza odcinkiem tutaj wolnych zawodników, no i jest sporo ciekawych opcji, tylko czekamy cały czas na to, aż będziemy mieli o nich trochę więcej informacji, poznamy ich ratingi. Po szybkim przeglądzie tutaj składu doszedłem do wniosku, że pozycje, które tutaj będziemy musieli wzmocnić, no to jest tak, bramkarz, będzie potrzebny nam jakiś lepszy rezerwowy, bo mamy dwóch średnich rezerwowych i, dopiero, i do tego dosyć starych. Oprócz tego lewa obrona, bo mamy starego Kurzawę i średniego Sobola, także ktoś tutaj inny nam się też przyda. Pozycja napastnika, mamy Alfarele, Conte, no mamy tych juniorów, ale zanim oni wbiją się na odpowiedni poziom, no to trochę będziemy musieli sobie poczekać. Jakiś przynajmniej jeden skrzydłowy by się nam przydał i y, też ktoś do środka pomocy, bo tutaj y, przynajmniej dwóch zawodników na listę transferową wystawiłem, także ten środek pomocy też przydałoby się wzmocnić. No jednak patrząc na nasz budżet transferowy będzie o to ciężko, aczkolwiek tu W szkółce juniorów mamy bardzo fajnego zawodnika, Adrian Schroeder, i to będzie zawodnik tutaj, którego sobie ściągniemy jako skrzydłowego naszego. Będzie na razie rezerwowym, ale w przyszłości myślę, że spokojnie tutaj pierwszy skład osiągnie. Tam było sześćdziesiąt osiem ratingu, potencjał dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt cztery, także no to może być naprawdę solidny gracz w przyszłości. Piłkarze, których dogadaliśmy w poprzednim sezonie, tutaj udają się na wypożyczenie, a my mamy teraz propozycję za Hernandeza, którego chcemy wypuścić tutaj na dwa lata. Mamy propozycję wypożyczenia kolejnego z naszych zawodników, Damian Klein, osiemnastolatek, tutaj miałby pójść do Q R M i jestem na sto procent pewny, że tutaj kogoś już tam wypożyczyliśmy, tylko kto to był? To był Ru. Ru tam poszedł, także no jeśli uda się dogadać to wypożyczenie, to będziemy mieli tam dwóch naszych zawodników i fajnie jakby oni grali. Teraz pojawia się propozycja transferu Juliana Fabriego, trzysta tysięcy, także to przyjmujemy. Jeśli chodzi o bramkarzy tutaj na naszej liście życzeń, no to mamy dwóch zawodników wolnych, jest Salvatore Ferrari, który też był wolny, ale już tutaj dogadał się z West Hamem. Tutaj Klein dogadany na dwa lata, tutaj kupno Vincenta, niecały milion z niego wyciągniemy, trzydzieści dwa lata, ten rating taki średni, także no to jest ostatni dzwonek, żeby tutaj jakieś pieniądze za niego dostać. Mamy animację oznaczającą odejście Fabriego, także będzie trzeba się rozglądać, a nie, to odejście Hernandeza najpierw na wypożyczenie, zobaczymy, czy Fabri też od razu pójdzie. Nie, na razie o Fabri nic tutaj nie mamy, tylko tutaj Hernandez, a Fabri się nie dogadał z jedną z drużyn, która tam go chciała. Magiotti do Genk też tutaj przyjmujemy. Fabri trafi tutaj do Voluntari, trzysta tysięcy wpadnie do nas do kasy klubowej. No i po tych wszystkich sprzedażach powinno być ponad dziesięć tysięcy. Tutaj dostajemy ofertę za Tomiego, także przyjmujemy. Wypożyczenie Laurenta do Warty Poznań też tutaj to przyjmujemy, ale na warunkach, że miałby tam pójść na dwa lata. No i teraz turniej przedsezonowy. Weźmiemy sobie ten, w którym jest najwięcej kasy. dwa i pół miliona może wpaść tutaj do naszej kasy klubowej, także no te dziesięć milionów myślę, że tutaj na pewno będziemy mieli yy, po tych wszystkich naszych wpływach finalnie. Tutaj jeszcze jest druga oferta za Laurenta z Dunkerque, Liga Francuska, także wolałbym tam go wypuścić, żeby grał jednak u nas w lidze, niż do Polski, żeby leciał specjalnie. Przyjmujemy ofertę za Bushera, który jest naszym kolejnym bramkarzem, no i zaraz będzie trzeba tutaj dokonywać pierwszych wzmocnień, bo w dniu meczu z Udinese powinniśmy dostać trochę tych raportów, bo z tego co patrzyłem, to większość, yy, większość tutaj tych piłkarzy, no scouting ich zajmie osiemnaście dni. Damian Klein w międzyczasie odchodzi tutaj do Q R M, a Vincent do Midtjylland, także Powoli, powoli tutaj gromadzimy te fundusze. Magiotti też tutaj oficjalnie potwierdzony w Genk, więc już na pewno będziemy mieli przynajmniej te dziesięć milionów. Tommy w Cincinnati, także no kurczę, wszyscy tutaj błyskawicznie się dogadali i jak już odchodzą, no to w sporych ilościach ci nasi piłkarze. Laurent dogadał się z Dunkerque, także to akceptujemy, a ofertę z Warty Poznań tutaj no odrzucamy. I właśnie, wróćmy jeszcze tutaj, wróćmy sobie, posortujmy to sobie pozycjami, no i tak, bramkarze. Salvatore Ferrari, kurde, dziesięć i pół miliona warty. Niestety nam tutaj przeleciał koło nosa, ale trudno, my idziemy po Marcela Lotkę. Rola zawodnika tutaj sporadyczny, kontrakt na cztery lata, nam to wszystko jak najbardziej pasuje, płaca może być taka, tylko zmniejszymy troszeczkę bonus. No i mamy pierwsze wzmocnienie w nowym sezonie. Jak na razie wszyscy ci piłkarze, których podpisujemy, każdy z nich przyszedł za darmo, także to jest spoko, że tutaj nie wydajemy y, jakichś y, ogromnych kwot. Na razie bazujemy tutaj na ściąganiu wolnych zawodników, a robienie dużych transferów, no na to jeszcze przyjdzie czas. Laurent trafia do Dunkerque, także udało się tutaj wszystko dogadać. Dwa lata i on będzie w tej lidze francuskiej sobie pykać, mam nadzieję, a my teraz będziemy mieli dzień meczowy z Udinese i taki, kurczę, pierwszy, poważniejszy nasz rywal. Wiadomość od Luba Tiresa, który chciałby zagrać. No damy ci tutaj szansę. Też znowu, kurczę, przez te sprzedaże na samym początku sezonu, wypożyczenia i tak dalej, to nasza ławka staje się troszeczkę wąska, co teraz możecie zauważyć, ale dobra, Lubatires chciał zagrać, także go tutaj damy. Da Silva odpocznie, szybka symulacja. No i przegrywamy trzy jeden, ale no Udinese to jest całkiem mocna ekipa, także spokojnie. My też y, dopiero budujemy naszą drużynę. Znowu będzie tutaj leciutka rewolucja w tym zespole i ten turniej przedsezonowy, do niego nie przykładamy zbyt dużej wagi. No dostaliśmy informację o kilku piłkarzach, widzę, że tutaj część z nich już podpisana. Widzę, że po Nila Mopé jeszcze nikt się tutaj nie zgłosił, siedemdziesiąt pięć ratingu, on by wskoczył u nas do pierwszego składu, także myślę, że to jest ciekawy tutaj transfer. Tak jak mówiłem, będziemy szukać napastnika, no i właśnie go tutaj znaleźliśmy w postaci Francuza. Kluczowy zawodnik, no oczywiście tutaj nie ma innej opcji, długość kontraktu, podpiszmy go na cztery lata, może się uda. Jak najbardziej tutaj bez klauzuli. No i teraz yy, tygodniówka. Czy ty się zgodzisz na siedemnaście tysięcy? siedemnaście z bonusem. Dobra, usuniemy bonus za bramki i możemy coś takiego podpisywać. Ok, osiemnaście koła.
Także kolejne tutaj nasze wzmocnienie, tym razem na pozycję napastnika. No i cały czas potrzebujemy jeszcze tych wzmocnień, jeśli chodzi o środek pola. Do tego też jakiś lewy obrońca by się przydał, no i jakoś to już będzie wyglądać. I mam nadzieję, że to utrzymanie uda nam się wywalczyć. Kolejna próba wypożyczenia Baumana. Tutaj Wiktoria Köln się nie dogadała, nie pasowało im to wypożyczenie bez opcji wykupu. Także kolejne propozycje tutaj za Niemca wpływają. My zaraz będziemy grali drugi sparring tutaj przedsezonowy, tym razem z Granadą. Ok, mamy dogadane wypożyczenie Bushera, także tą ofertę akceptujemy i mam nadzieję, że tam sam zawodnik też się dogada. Będzie mu to pasować. A teraz Granada, debiut naszego nowego napadziora. Tylko będzie trzeba tutaj leciutkie zmiany wprowadzić, bo widzę, że tutaj nasi piłkarze są troszeczkę podmęczeni. Schroeder zadebiutuje, Okołu na środku obrony, Sobol na lewą. I dobra, tak, no jakiś środkowy obrońca, jakiś lewy obrońca, środkowi pomocnicy, tak dwóch. No i, i będziemy tutaj gotowi na nowy sezon. To są tutaj nasze priorytety. No i mamy debi- debiut Mopé, jest bramka w debiucie. Jednak mimo tego i tak niestety przegrywamy. No znowu ten turniej przedsezonowy nie układa się dla nas najlepiej, ale spokojnie. Wtedy też tak było, a ligę zaczęliśmy tam serią chyba czterech czy nawet pięciu wygranych pod rząd. Dawid Bauman tutaj na dwa lata do Reggiany. No wolałbym, żeby grał w tych Niemczech, bo to jest jednak yy, jego, jego kraj i tam pewnie czułby się lepiej, ale no nie dogadał się, także niech idzie do tych Włoch. Ostatni mecz tutaj przedsezonowy będziemy grali z F C Köln. Oni cztery punkty jak na razie, my zerówa. Jak tutaj nasi zawodnicy w miarę wypoczęci, ale zrobimy sobie tutaj zmiany. Conte wystąpi i tutaj do środka pola damy Bushera, żeby sobie jeszcze zagrał przed odejściem na wypożyczenie. Szybka symulacja i remisujemy, także ponow- jest ponownie jeden punkt w turnieju przedsezonowym, dokładnie tak samo było rok temu, dwa pierwsze mecze przegrana, na koniec remis. Także jeśli ligę zaczniemy tak samo jak zaczęliśmy ligę wtedy, od tych czterech zwycięstw z rzędu, to te słabe wyniki w turnieju przedsezonowym biorę w ciemno. Busher wypożyczony, także super, a ja cały czas czekam tutaj na informacje o reszcie tych wolnych zawodników, no bo dostaliśmy tam o pięciu, może sześciu i dalej więcej informacji nie dostałem. Transfer, o którym mówiłem już wcześniej, czyli Luka Vusković. Zaproponujmy tutaj wypożyczenie z opcją wykupu. No, mówiłem o tym parę odcinków temu, kiedy tam było oficjalne potwierdzenie jego przejścia do Barcelony, że on tam raczej grać nie będzie, a takie wypożyczenie do nas mogłoby mu dobrze zrobić. Wypożyczenie z opcją wykupu. Spróbujmy na dwa lata. Zgodzili się. Podział pensji. Spróbujmy pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Też się na to zgodzili i kwota transferu cztery miliony powiedzmy. Czy się na to zgodzą? cztery dwieście pięćdziesiąt. Już widzę, że tutaj Xavi jest nerwowy, także dobrze, niech będzie. cztery dwieście tutaj będziemy skłonni za niego zapłacić. A jednym z naszych wzmocnień tutaj do środka pola będzie K D Bare, S P D tutaj z Albanii. Przez cały sezon nikt go nie podpisał, mimo całkiem niezłego ratingu. Także no my sobie to wykorzystamy i tego zawodnika podpiszemy. Niech będzie kluczowy, niech będzie kontrakt na trzy lata, niech będzie bez klauzuli, tygodniówka na poziomie jedenastu tysięcy, z lekkim bonusem może być. Także podpisujemy. No i mamy kolejnego tutaj środkowego pomocnika. Oficjalne potwierdzenie wypożyczenia Baumana, który idzie tutaj do Reggiany. No nasza ławka będzie tutaj troszeczkę wąska, chociaż no niby jest trzydziestu czterech piłkarzy, ale to chyba liczy łącznie z tymi, których tutaj daliśmy na wypożyczenie. No w razie co, jak będzie taka potrzeba, no to kogoś ze szkółki juniorów się po prostu dowoła do pierwszej drużyny. A z tego co widzę, tutaj jeden koleżka, y, ma nową pozycję, także zmieniamy, damy mu tutaj trening i posortujmy to sobie według ratingów jeszcze raz. No tutaj najlepszy z nich ma sześćdziesiąt sześć ratingu. Są tutaj głównie zawodnicy ofensywni, mamy kilku S P ków, ale głównie to są S P O, skrzydłowi czy też napastnik. Tu mamy kurde ciekawego zawodnika, osiemnaście lat, siedemdziesiąt cztery ratingu, ściągnęliśmy już niby Nila Mopé, ale no można, można spróbować go też podpisać i przejść na formację z dwoma napastnikami. Tutaj widzę, że on jest troszeczkę bardziej dynamiczny, także spróbujmy ściągnąć tego Gonzaleza, on też jest kurde młodszy, także jakąś spoko klauzulkę mu dać, może się go sprzeda jakoś z zyskiem, on chce kluczowego, także dajmy mu go pięć lat, spoko może być. No i mówię, no jakaś formacja taka z dwoma napastnikami, myślę, że to by oddało. Podpisujemy umowę, wciąż mamy jeszcze ponad osiem milionów na to, żeby tutaj kogoś ściągnąć. Jak też y, zmienimy to na dwóch napastników, nadal będziemy grać y, z tymi y, skrzydłowymi, no to może kurczę ten środkowy pomocnik dodatkowy też nie będzie nam potrzebny. No teraz kurczę nie wiem jak to rozegrać. Okej, no i tutaj wymyśliłem coś takiego, żeby tutaj skleić. No wygląda to solidnie, a tak fajnie tutaj udało nam się wzmocnić. No wszyscy z wyjściowego składu już mają te siedemdziesiąt ratingu. Ławka trochę kurczę mogłaby być lepsza, ale tak, cały czas szukamy jeszcze tego lewego obrońcy, cały czas jeszcze tutaj y, czekamy co z tym Wuskowiciem, bo on cały czas jest y, tutaj y, w trakcie negocjacji z naszym klubem. Mamy wiadomość o doskonałych wynikach szkółki juniorów, także tutaj ten jeden cel udało nam się spełnić.
Cały ogrom teraz raportów dostajemy, ale to są piłkarze, których albo już podpisaliśmy, albo podpisał ich tutaj ktoś inny, także te raporty nam się tutaj nie przydadzą. No niestety trochę, trochę zbyt długo musieliśmy na to czekać. No to jest jeszcze problem tego, że nie mamy najlepszych tych skautów, a tutaj Luka Vusković na dwa lata do nas przychodzi i mamy pełne dwa lata, żeby tutaj monitorować jego rozwój i podjąć decyzję, czy po prostu będziemy chcieli go sobie kupić, a mamy taką możliwość, cztery i pół miliona tam niecałe. On jest w tym momencie warty koło trzech, także no ta opcja wykupu to jest naprawdę, naprawdę przyjemna. No i tutaj Vuskowicza wrzucamy od razu do wyjściowego składu, chociaż Vusković czy Okołu? Okołu jest w sumie lewonożny, też dosyć młody i fajnie by było mieć tak jednego prawego, jednego yy, lewonożnego obrońcę, ale dobra, na razie niech to będzie Vusković i tak będziemy tym pewnie często rotować, także spokojnie, niech tutaj na razie to wygląda tak. Pojawiła się oferta za Janecha, no i kurczę, nie będę ukrywał, że to nie jest zła oferta, też ściągnęliśmy Barę, on ma główną pozycję S P D, tam będzie grał, Janech jest w sumie naszym trzecim S P D-kiem teraz, także on dużo możliwości gry by pewnie nie miał, musiałbym tym wszystkim sporo rotować, także dobra, zróbmy tak, że tą ofertę zaakceptujemy, tylko teraz tak, środek pomocy, tutaj już widzimy, że Mbappe, znaczy P S G przyjęło ofertę za Ethana Mbappe, kupna i sam piłkarz negocjuje, tu jest kurde Grameni, ja go miałem w jednej karierze, on mi się znakomicie rozwijał i też chciałbym go sobie tutaj ściągnąć. No teraz tak, zastanawiam się, albo próbować tak samo jak z Vuskowiciem, Mbappe, wypożyczenie i próba wykupu, albo chciałem powiedzieć, że kupno Diaza, ale widać, że gość tutaj jest nie do sprzedania niestety. Także zaproponujmy wypożyczenie za Ethana Mbappe, no i na takich zas-, na takich samych zasadach jak Vusković tutaj, dwuletnie i opcja wykupu po tych dwu la-, dwóch latach. Niestety tutaj dwuletnie nie wchodzi w grę, także niech to będzie roczne wypożyczenie. Podział pensji po pięćdziesiąt procent, y, dwa trzysta i procent od sprzedaży. Co powiecie na dwa trzysta bez procentu? dwa pięćset. No dobra, no wyjdziemy na tym lepiej. Jak damy teraz więcej dwieście tysięcy niż jak później dwa procent byśmy mieli oddawać, bo to będzie więcej na pewno niż dwieście koła. Także no mamy nadzieję, że tutaj Mbappe do nas przyjdzie. Tu jest kurde kolejny mocny zawodnik S N, Ruben Martinez, ale no my już kurde zawodników do ataku mamy mnóstwo, także ten Martinez kurczę no nie przejdzie. Bo byśmy musieli kurde naprawdę mocno kombinować tutaj, kogoś sprzedawać, a A na to nie mam teraz po prostu głowy, także no zobaczymy, czy ten Ruben Martinez y, później będzie jeszcze też wolnym zawodnikiem, ale wątpię, bo przy takim ratingu, przy takim wieku na pewno ktoś się szybko na niego połasi. Oferta wypożyczenia Conte, ale on tutaj będzie naszym rezerwowym napastnikiem, także to odrzucamy, bo on będzie tutaj często wchodzić z ławki, więc Conte tutaj u nas chciałbym, żeby został, a my mamy pierwszy mecz tutaj w lidze, gramy z Reims, także no zobaczymy, czy dobrze uda się zacząć ten sezon ligowy. Skład no prawie gotowy, cały czas brakuje nam jeszcze, kurczę, troszeczkę tutaj, żeby ten skład tak w pełni dopracować. Zaczynamy niestety od porażki. Vusković, żółta kartka, kiepski występ w debiucie. No ale spokojnie, tutaj dużo nowych zawodników, chłopacy też pewnie będą jeszcze potrzebować chwilę, żeby się zgrać. Nasza ekipa też nie jest na pewno najmocniejsza na papierze. Także no nie ma co się tutaj zrażać tym pierwszym słabszym występem. I mamy spełniony kolejny cel tutaj o yy, zwiększeniu wartości klubu przez trzy sezony. My już tutaj na początku drugiego to zrobiliśmy, także dwa cele tutaj od zarządu już spełnione. Bo tutaj, żeby ściągnąć tych dwóch piłkarzy poniżej dwudziestu lat. Yy, no i tutaj ten długoterminowy też udało się spełnić. Także zarząd tutaj zadowolony, my zadowoleni i to wszystko idzie w dobrym kierunku. Janech oficjalnie tutaj sprzedany, także kolejny zastrzyk tutaj gotówki. Mamy dziesięć milionów w budżecie. Mbappe przychodzi, także te dziesięć milionów w budżecie będziemy mogli przeznaczyć na to, żeby po sezonie wykupić sobie właśnie Etana i do tego Vuskovicia, jeśli oni by się fajnie rozwijali. No cały czas czekamy, kurczę, na naszych scoutów, aż znajdą jakiegoś ciekawego lewego obrońcę, bo wszyscy ci, których tutaj zleciłem i yy, zleciłem szukanie tych piłkarzy, no to ratingi mają takie nieciekawe, a tutaj Benfica, która wpłaca klauzulę nam za Jimeneza, czyli oczywiście za naszego tutaj bramkarza. No mamy Marcela Lotkę, który prawdopodobnie zostanie wyborem numer jeden, ale skoro tutaj jest ściągany Jimenez z naszego klubu, no to musimy się i tak rozglądać za kolejnym bramkarzem. Zobaczmy, czy ja mam tutaj jeszcze kogoś z wolnych zawodników, którego moglibyśmy ściągnąć. Jest Etienne Green i widzę, że tutaj jest on negocjowany, także szybko tutaj próbujemy go wyhaczyć, podpisać z nim kontrakt, tak żeby po prostu jak najwięcej kaski zaoszczędzić. Jak to yy, nie będzie zawodnik tutaj, który będzie, no, kurwa, nie mogę się wysłowić. No jeśli Green okaże się tutaj po prostu yy, niewystarczający jakościowo, no to zawsze można go sprzedać sobie tutaj cztery lata bez klauzuli, płaca może być taka, ale usuniemy sobie premię.
No i podpisujemy go, także no mamy zastępstwo za Jimeneza, raz będzie grał on, raz Lotka, bo tam mają podobny rating, to jeszcze tutaj się wyklaruje, kto będzie naszym pierwszym wyborem, bo Green w sumie jest niby o jeden ratingu lepszy. No i tak, jak wpadnie nam teraz kasa za Jimeneza szesnaście milionów, to będziemy mieli koło dwudziestu pięciu w budżecie i tego lewego obrońcę będziemy mogli kupić sobie naprawdę, naprawdę solidnego. Ja tutaj starałem się przyoszczędzić jak najwięcej kaski, a wpływ kasy tutaj za Jimeneza może spowodować, że możemy kupić naprawdę dobrego tego lewego obrońcę. Też nie chcę przesadzać i kupować za nie wiadomo jakie kwoty, ale będziemy mogli tych pieniędzy wydać ciut, ciut więcej. Mamy wiadomość tutaj od Alfarelli, który chciałby prosić o szansę, no czyli w skrócie chciałby zagrać w tym meczu po prostu. Spotkanie z Rennes. Tym meczem będziemy sobie kończyć odcinek i wszystkie tutaj dalsze ruchy transferowe podejmiemy już w następnym. Także niech będzie tutaj Alfarela w pierwszym. Zmienimy sobie skrzydła, Bianchini, Schroeder tutaj zagrają. Pożegnalny mecz najprawdopodobniej Jimeneza. W poprzednim sezonie strasznie nam dupę ratował. I zobaczymy, może pożegna się jeszcze tutaj z klubem czystym kontem. No nie, ale mamy pierwsze punkty tutaj w Ligue jeden. Alfarela odpłaca się nam tutaj y, tym, że dostał szansę strzelając bramkę, także y, no tutaj to też należy docenić. Jeszcze mamy tutaj kolejną ofertę za naszego piłkarza, tym razem Cheick Keita miałby pójść do A S Monaco. Jednak no ja to mogę przyjąć, ale na pewno nie za takie pieniądze. Tutaj podejmiemy negocjacje i będziemy sobie tutaj kończyć. Zobaczymy, ile gotowe będzie nam tutaj Monaco zapłacić. Czy zapłacą nam podobne pieniądze, jak wynosi-, wynosiła tutaj klauzula Jimeneza, jakim jest siedemnaście i pół miliona, które tutaj oferujemy. No oni od razu tutaj negocjacje zerwali. szesnaście i pół wpłaca Benfica, on jest warty piętnaście w tym momencie, także no, no dałoby się pewnie wynegocjować więcej, ale ja tak mówiłem, że ta klauzula jest podpisywana właśnie w takim celu. On nam pomoże awansować, odejdzie najprawdopodobniej w przyszłym sezonie i za kasę z niego będziemy tutaj łatali dziury na pozycji bramkarza, na innych pozycjach. I tak też właśnie tutaj będzie to wyglądać. Te szesnaście milionów przeznaczymy na dalszy rozwój zespołu, jednak wszystkie kolejne transfery będziemy podejmować już w kolejnym odcinku. W tym to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!